Cześć! Jak widzisz, otrzymaliśmy tutaj takie równanie do rozwiązania. Jest pewna podpowiedź w poleceniu. Otóż, aby rozwiązać to równanie, będziemy musieli wprowadzić pomocniczą niewiadomą. Zanim jednak do tego dojdzie, zacznij rozwiązanie od założenia, to znaczy, jeśli w równaniu zauważysz pierwiastek, to zawsze to wyrażenie, które widzisz pod pierwiastkiem, zapisz w postaci takiej nierówności. Dlaczego zapisuję większe bądź równe 0? Otóż dowolna liczba, która znajduje się pod pierwiastkiem, musi być nieujemna, aby można było z tej liczby wyznaczyć pierwiastek kwadratowy. Taka jest zasada. No i teraz rozwiąż do końca tą nierówność. To znaczy, możesz skorzystać tutaj z delty, albo jest szybsza metoda, czyli możesz wyłączyć wspólny czynnik przed nawias. Jak widzisz, wyznaczyłem tutaj x jako wspólny czynnik. Następnie szukam miejsc zerowych tego wyrażenia, przyrównując x do zera lub x minus 4 do zera. Jeszcze to równanie muszę rozwiązać do końca i mam dwa miejsca zerowe. Teraz narysuję oś x. Na tej osi zaznaczę oba miejsca zerowe. Kółeczka są zamalowane, ponieważ mamy tutaj dopuszczoną równość. Tu jest 0, tutaj 4. Następnie patrzę na współczynnik a stojący przy x kwadrat. Ten współczynnik jest dodatni, więc jak rysujesz parabolę, musisz ją narysować w ten sposób, że ona będzie miała ramiona skierowane do góry. No i w tym momencie zaznacz sobie tutaj plusikami te rozwiązania, które nas interesują, bo my chcemy znaleźć takie xy, które są dodatnie lub równe 0. Tak, czyli interesuje nas wszystko to, co jest nad osią x i punkty, które są położone na osi x. No i teraz opisujemy to przy pomocy przedziału. X należy do przedziału od minus nieskończoności do zera. Przedział jest domknięty prawostronnie, suma, przedział lewostronnie domknięty od czwórki do plus nieskończoności. Takie będą założenia do tego przykładu. Następnie wróć do równania i zapisz je w tej postaci. X kwadrat odjąć 4 razy pierwiastek kwadratowy z X kwadrat odjąć 4x i to, co widzisz po prawej stronie, przepraszam, przenieś sobie na lewą stronę ze zmienionym znakiem. Tak, przed czwórką stał znak plus, więc przenosząc na lewą stronę mamy już minus. To się równa 0. Teraz wymnóżmy nawias przez minus czwórkę, czyli pozostałe elementy przepiszmy bez zmian. I zauważ w tym miejscu, że jeśli połączysz x kwadrat oraz minus 4x, to otrzymasz takie wyrażenie, jak to wyrażenie, które widzisz pod pierwiastkiem kwadratowym. To już nas powoli doprowadzi do podstawienia, wprowadzenia pomocniczej niewiadomej. W tym momencie pierwiastek kwadratowy z x kwadrat odjąć 4x będziemy chcieli zastąpić niewiadomą t. Już powiedzieliśmy, kiedy lewa strona równania jest nieujemna, tak, to był ten przedział, a więc powiedzmy jeszcze, kiedy prawa strona będzie nieujemna, bo wtedy będziemy mogli postawić znak równa się między lewą a prawą stroną. No oczywiście w tym przypadku t musi być też nieujemne. Zobacz, co zrobię. Podniosę do kwadratu obie strony i otrzymam x kwadrat minus 4x to się równa t kwadrat. I teraz już widzę, że w miejsce tego wyrażenia muszę wstawić t kwadrat, natomiast w miejsce tego całego wyrażenia muszę wstawić t. Tu mam t, a tutaj t kwadrat. No to piszemy. T kwadrat odjąć 4t plus 4 to się równa 0. Zauważ, że w tym miejscu pojawia się wzór skróconego mnożenia, a mianowicie możemy to wyrażenie zapisać w takiej postaci. T odjąć 2 do kwadratu to się równa 0. Moglibyśmy też zacząć tutaj liczyć deltę, ale rozwiązanie byłoby wtedy troszeczkę dłuższe. Zastanówmy się, jaka liczba podniesiona do kwadratu daje nam 0 lub zróbmy jeszcze coś takiego. Po prostu spierwiastkujmy to równanie obustronnie.
Wtedy to całe wyrażenie po lewej stronie trafi nam pod pierwiastek kwadratowy, a jeśli coś takiego zauważysz, może tu zapiszę, pierwiastek kwadratowy z wyrażenia, dowolnego wyrażenia podniesionego do kwadratu, to jest zawsze wartość bezwzględna z tego wyrażenia, czyli w tym przypadku mielibyśmy wartość bezwzględną z t odjąć 2, to się równa pierwiastek kwadratowy z 0 to 0, opuszczam wartość bezwzględną i wyznaczam w ten sposób t. T to się równa 2. Następnie musimy wrócić do podstawienia, czyli w to miejsce, o tutaj do tej części równania. Tutaj sobie ją rozpiszemy i robimy tak. Zapisuję x kwadrat odjąć 4x to się równa t kwadrat, czyli w tym przypadku mamy 2 do kwadratu. Stąd mamy dalej x kwadrat minus 4x odjąć 4 to się równa 0. Tutaj już musimy policzyć deltę. B kwadrat to jest 16, odjąć 4 razy a i razy c. To się równa 16 plus 16, 32. Następnie wyznaczamy pierwiastek kwadratowy z tego wyrażenia. To jest pierwiastek kwadratowy z 32. To się równa pierwiastek kwadratowy z 16 razy 2. Pierwiastek kwadratowy z 16 razy 2. No a pierwiastek kwadratowy z 16 to jest 4 i do tego dopisuję pierwiastek kwadratowy z 2. Kiedy udało Ci się już wyznaczyć pierwiastek kwadratowy z delty, to teraz policz x1 oraz x2. x1, czyli minus b minus pierwiastek kwadratowy z delty podzielić przez 2a. Dobrze, jeśli licznik podzielę przez 2, to otrzymam 2 minus 2 pierwiastek z 2. Natomiast w drugim przypadku drugie miejsce zerowe to jest 2 plus 2 pierwiastek z 2. Dobrze. Musimy w tym momencie wrócić do naszego założenia. Popatrzmy, jakie było założenie. X należy do przedziału od minus nieskończoności do zera i od czwórki do plus nieskończoności.
Sprawdź w tym momencie, czy x1 należy do tego przedziału. Należy. Sprawdź następnie, czy x2 należy do tego przedziału. Należy. Więc tutaj sobie dopisz. Należy do założenia, czy inaczej zgodne jest z założeniem to rozwiązanie i to rozwiązanie też jest zgodne z założeniem. Tak? Czyli to było nasze założenie. A więc rozwiązaniem równania są dwie liczby. I tutaj podaj odpowiedź. Może przy pomocy takiego zbioru dwuelementowego. To jest jedno rozwiązanie, a tutaj masz już drugie rozwiązanie. Gotowe. Jeśli chcesz zobaczyć i rozwiązać razem ze mną kolejne przykłady, to proszę zostań wspierającym tego kanału. To jest bardzo proste. Pod rozwiązaniem tego przykładu w opisie znajdziesz link, w którym będzie taka instrukcja, jak tym wspierającym można się stać. Porozmawiaj z rodzicami, myślę, że pomogą Ci w tym. No, w końcu chodzi tutaj o Twoją edukację, prawda? A z drugiej strony też chodzi o to, żeby ten kanał przetrwał troszkę dłużej niż, no powiedzmy, jeden rok szkolny. Ok, za chwilkę na ekranie końcowym pojawi się link do przykładu B i tam słyszymy się z dalszą częścią rozwiązania zadania.